Nazywam się Chester Franklin i według badających mnie lekarzy jestem wariatem. Prawdopodobnie teraz chcesz odłożyć ten list przekonany, że jego autor jest obłąkany. Nie odkładaj go. Proszę. Jeszcze nie teraz. Ja też kiedyś byłem normalny. Chyba nie myślisz, że całe swoje 25-letnie życie spędziłem w zakładzie psychiatrycznym świętego Edwarda w Nebrasce. Co? O nie. Zapytasz, dlaczego więc tu jestem? Usiądź gdzieś, bo to, co usłyszysz, nie jest ani łatwe, ani przyjemne. Spisuję te wspomnienia, bo wiem, że niewiele mi już zostało. Czuję to. A więc zaczynajmy. Jak już mówiłem, nazywam się Chester Franklin i mam 25 lat. Gdy miałem ich o połowę mniej, interesowałem się zagadnieniem znanym jako świadomy sen. Może słyszałeś? Dużo czytałem na ten temat, szukałem informacji i tak dalej. W końcu natrafiłem na jakieś artykuły w starych gazetach w szkolnej bibliotece. Zacząłem uczyć się technik świadomego snu. Szło ciężko, a swoje próby przypłacałem coraz częstszymi bezsennymi nocami. Ale wysiłek opłacił się. Już pół roku od rozpoczęcia nauki otworzyłem oczy, będąc wewnątrz mojego własnego snu. Nie jestem w stanie opisać, jak cudowna była kraina ulepiona wyłącznie z moich fantazji i marzeń, a którą co noc mogłem odwiedzać. Jeśli doświadczyłeś kiedykolwiek podobnego zjawiska, nieznajomy czytelniku, to wiesz z pewnością, o czym mówię. Jeszcze nigdy sny nie były tak realne, tak wspaniałe. Byłem panem sytuacji, mogłem robić to, o czym na jawie nie mógłbym nawet marzyć. Z początku świadome sny miałem raz, może dwa razy w miesiącu. Ale ćwiczyłem, nieznajomy czytelniku, ćwiczyłem. Wkrótce co noc przenosiłem się do własnej krainy i spełniałem wszystkie swoje marzenia. Pewnego razu miałem ostrą kłótnię z kolesiem od fizyki w szkole. Stary Belfer czepiał się o byle co, słowem wkurzał mnie jak cholera. Jedyne, co mnie pocieszało, to to, że dziś w nocy nakopię mu do tego pustego łba.
Szybko zasnąłem i gdy znalazłem się już we własnej krainie fantazji, pobiegłem do mieszkania starego profesora. Wszedłem przez okno i zabiłem dziada. Ot tak, przecież on i tak nie istnieje poza moją głową. Wróciłem do mieszkania i zacząłem się zastanawiać, co by tu jeszcze zrobić, zanim się obudzę. I nagle przypomniałem sobie artykuł, w którym pisali, że najwięcej ludzi podczas snu lata jak ptak, wymachując rękoma. Dziwne, ale nigdy tego nie próbowałem. Otworzyłem okno w salonie i poszybowałem pod niebo coraz wyżej i wyżej. Gdy się ocknąłem w szpitalu, nie czułem ani jednej kości w swoim ciele. Byłem jak worek ziemniaków, bezwładny i bezsilny. Uszczypnąłem się w rękę, ale to nic nie dało. Do pokoju weszła pielęgniarka, niosąc piłę do kości w dłoni. Muszę panu amputować nogi, rzekła słodko. I tak już na nic się panu nie przydadzą. Krzyknąłem. Za pielęgniarką stał mój nauczyciel fizyki z nożem w piersi, tak jak zostawiłem we śnie. Co to kurwa jest? Dopiero teraz zorientowałem się, że jestem przywiązany do łóżka jak świnia na rzeź. Pielęgniarka zbliżyła się, pobrzękując piłą. Jedna nóżka, potem druga, rączki, główka. Ha, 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 ha. Uszczypnąłem się tak mocno, że oddarłem kawałek skóry od ciała. Scena rozmyła się. Kolejnych scen nie pamiętam, ale były i to setki. Przez ten czas celę w szpitalu psychiatrycznym widziałem może 3 razy. Te 3 razy były jedynym kontaktami z realnym światem, jakie pamiętam. Nie wiem, gdzie trafię jutro w nocy, gdy ogarnięty zmęczeniem znów zasnę i trafię do świata, gdzie czas nie ma znaczenia, a jeden rok może trwać tyle, co jeden dzień. Gdy po 7 latach obudziłem się w szpitalu, poinformowali mnie, że spałem jak niemowlę przez cały dzień. Jak tu trafiłem? Nie pytaj mnie, czytelniku, bo nie wiem. Może i kiedyś wiedziałem, lecz po setkach koszmarnych podróży, jakie odbyłem w głąb własnego umysłu, zapomniałem. Dziś, według lekarzy, jest trzeci dzień mojego pobytu w szpitalu. Jest noc. Moje oczy kleją się niemiłosiernie, ale nie mogę zasnąć. Muszę skończyć ten list. Świadectwo swojego szaleństwa i cierpienia, z którego nie jestem w stanie się uwolnić. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś, czytelniku. Kto wie, co przyniesie noc. A ty, czytelniku, czy jesteś pewien, że świat, który cię otacza, jest prawdziwy?
Chester Franklin. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.